dwudziestego dziewiątego stycznia, popołudnie, godzina czternasta, zaraz będzie się ściemniało, zresztą widać, że słońce już jest nisko. Niestety fatalny dzień w robocie, rozpadło się parę tematów, parę istotnych tematów dla mnie, więc postanowiłem wziąć głęboki oddech i przyjechać do lasu, wyluzować troszkę. Yy, tereny łosiowe i jeleniowate też, bo jeleni tu nie brakuje. Aczkolwiek nie patrzyłem, ile jest zgłoszonych. Yy, jestem bardzo mocno ciekawy. Można trafić postrzałka tutaj. Yy, polowania są organizowane, są dosyć duże odstrzały co roku, niestety. Yy, no i cóż, dzień kiepski, ale jest jedna pozytywna rzecz. Tą pozytywną rzeczą jest nowy program do montowania filmików. Zrezygnowałem z V S D C, na którym pracowałem przez kilka ostatnich lat i zmieniłem oprogramowanie na CapCut. Polecam wszystkim. Bardzo sprawne, szybkie, intuicyjne oprogramowanie. Bezpłatna wersja daje radę, wyposażona w fajne narzędzia. Płatna wersja jeszcze lepsza i narzędzia, jeśli chodzi o płatną wersję, narzędzia oparte o sztuczną inteligencję. A jeżeli chodzi o subskrypcję, to pięćdziesiąt złotych miesięcznie. Naprawdę uczciwa kwota za takie cacko. Zobaczymy, czy uda coś się zobaczyć, czy uda coś się podnieść. Na razie wiatr wieje w plecy, więc marne szanse. Ale przejdę trochę w kierunku wschodnim i później będę szedł na zachód, będę wracał już pod wiatr. Może coś tam w tym lesie uda się ponownie zobaczyć. Wielokrotnie tutaj nagrywałem i łosie, i jelenie. Są samochody niestety. Samochody stały po drugiej stronie i tam taki gęsty młodnik jest. Podejrzewam, że tam grasują poszukiwacze. Tam również kilkukrotnie byłem, ale tam nigdy nie spotkałem łosia. Natomiast tutaj łosie widziałem wielokrotnie, a więc lecimy. Po dziesięciu, może dwunastu minutach szybkiego spaceru dotarłem do bardzo dobrze znanego mi miejsca. W tych wysokich trawach tutaj często spotykałem jelenie.
Niedaleko stąd znalazłem też swój pierwszy wieniec jakiegoś takiego młodego samca, z którym rozprawiły się wilczki. No i tutaj taki teren trochę bagienny, trochę taki podmokły i generalnie tutaj już powinny być pierwsze ślady łośków. Czy tak będzie, zobaczymy. Obejdę sobie w koło. A nuż może coś tu na mnie czeka. Jak duża jest susza, niech świadczy fakt, że przeszedłem przez te szuwary w krótkich butach trekkingowych i ani jednej kałużki tutaj nie ma. Tutaj nigdy nie można było wejść, bo wody praktycznie po kolana było. A teraz normalnie sobie chodzę, podobnie jak w tych brzuskach. Te brzuski zawsze o tej porze roku stały gdzieś tam w wodzie. Ewentualnie był lód, to wtedy można było przejść. A dzisiaj widzę, że będę mógł sobie tędy na spokojnie pospacerować. Nie ma zwierzyny, nie widać nic. Dużo wydeptanych ścieżek i na razie nic poza tym. Dwa i pół kilometra za mną i jak na razie kompletna kaszana. Zero tak naprawdę jakichś poważniejszych śladów, które mogłyby wskazywać na jakieś bytowanie zwierzyny. Jakieś stare ścieżki, stare ślady, stare odchody i w zasadzie nic poza tym. Już nie mówiąc o jakichś biegających osobnikach, które mogłyby się pokazać, czy coś tam noszą ze sobą, czy już im pospadało. Hmm. Idziemy dalej. Słońce nisko, świeci w oczy. Nie jest to zbyt wygodne. Ale kto późno przychodzi, ten sam sobie szkodzi. Chwila odpoczynku na ambonie. Za chwilę idę w te gęste świerki.
Nie widać zwierzyny. Nie słychać, żeby coś tu się działo. Znalazłem kilka starych kości, ale to już starych, wiekowych kości. A tak poza tym nic ciekawego niestety. Cicho, spokojnie. Zastanawiam się, czy może polowania nie wystraszyły tych jeleni, czy one tutaj rzeczywiście są. Mniej więcej jestem w środku lasu, ale może się stąd gdzieś przeprowadziły. Zawsze tutaj coś spotykałem. A dzisiaj lipa. A dzisiaj lipa. Jakaś gałązka strzeliła w tamtym kierunku. Było słychać. Może coś się przemieszcza. Lecimy. Przeszedłem przez modrzewiowo, świerkowo, sosnowy obszar. No i niestety czysto niczym w laboratorium. Zawsze było tutaj trudno przejść tak naprawdę suchym butem. Zawsze było tyle odchodów jeleni, że nie sposób było tego ominąć. A dzisiaj kompletnie nic. Nic, ani starych odchodów, ani nowych. Tutaj widać najlepiej, kiedy jelenie tu ostatnio były. Były tu bardzo dawno temu. Czy to polowania, czy to raczej wilki? Moim zdaniem gdzieś muszą tutaj grasować wilki, które po prostu przepędziły jelenie. No i mamy to, co mamy, czyli jedna wielka lipa. No i łosia też nie widać. Coś tu kiedyś było, ale nie jest to najświeższe. Zresztą dookoła tutaj są jakieś pomniki przeszłości, ale świeżych śladów brak. To tutaj raczej gdzieś z bukowiska podejrzewam, albo i z wiosny to może nie, bo jeszcze tam jakieś igły na tym świerku, ale, ale z bukowiska raczej nic świeżego tutaj nie widzę niestety. Świerki młode stoją, nietknięte.
Nie ma zwierzyny. Wywieźli. Uciekło. Coś się wydarzyło i nie wiadomo co. Dobra, czas chyba sprawdzić, gdzie ja jestem, gdzie zostawiłem samochód, bo ostatnio byłem tu rok temu. To nie do końca się orientuję, gdzie ja tu zawędrowałem. Jakieś tu trzeba by było szukać wskazówek i podążać ku zachodowi chyba, bo stamtąd przyszedłem. Czasami jak jesteś na rewirze, to czujesz, że zaraz coś znajdziesz, zaraz coś podniesiesz, będzie jakiś sukces. Serce podchodzi do gardła i jakoś jest tak, że ta, te endorfiny niosą cię po tym lesie. No dzisiaj tak, tak nie mam, ani razu tak nie, nie miałem. Teraz gdzieś dopiero wszedłem w jakieś przeokrutne jeżyny i dopiero teraz natknąłem się na jakąś większą ilość śladów jeleni. Rzeczywiście tutaj trochę tych odchodów jest i one są, powiedzmy, że w miarę świeże, ale nic poza tym, ale nic poza tym tutaj się nie dzieje. W niedzielę muszę pojechać gdzieś indziej. Sztos miejscowa i zero świeżych śladów bytowania łosia tutaj. Tylko stare jakieś ślady, stare ślady pałowania, czy to brzozy, czy sosny, ewentualnie świerka. I nic, nic kompletnie świeżego. Tam sosna widzę na końcu, może młoda, może to jedyny jakiś świeży ślad.
A tak, nic. No jakiś może świeższy, ale też umówmy się, że to nie jest robota dzisiejsza. No dokładnie. To też może nie być w ogóle. To nie jest ten sezon w ogóle. To z zeszłego sezonu. Może dlatego, że to wszystko powysychało. To nie ma tutaj zwierzyny. Robi się już ciemno, a ja jeszcze postanowiłem zrobić jedno kółeczko. Podszedłem blisko wsi, w zasadzie tu już są po prawej stronie zabudowania i po raz pierwszy poczułem zapach jeleni. Jest rzeczywiście dużo odchodów. To znaczy, że były tu niedawno. Gdzieś sobie odeszły. Być może je przestraszyłem, bo moja kurtka trochę tu szeleści w tych krzaczkach. Tutaj jest jakaś sosna wycięta. Może żerują na tej korze. Zapach dosyć taki intensywny, więc musiały tu być. Musiały tu być. Nie widać, żeby sosna była jakoś mocno okorowana. Zima nie jest najtrudniejsza w tym roku dla jeleniowatych. Dobra. Przy latarce nie będę zbierał, chociaż może tędy się przejdę, bo to takie świeżo pościnane te sosny. Może coś tu się zaplącze. Chociaż na jelenia jeszcze za wcześnie moim zdaniem. Ale kto wie.